Szczęść Boże, cześć. Wtorek, szóstego tygodnia okresu zwykłego. A ja Cię bardzo serdecznie witam i zapraszam na kolejny odcinek SOS, Słowa o Słowie, w ostatni dzień przed Wielkim Postem. A dzisiaj święty Jakub w liście daje nam naukę o pokusie, o tym, że to nie Bóg jest źródłem pokusy, że Bóg nikogo nie wodzi na pokuszenie, ale ta pokusa, która rodzi się w nas, ona pochodzi właśnie z naszego serca. Że to ta pokusa, chociaż nie jest jeszcze grzechem, to ona nam pokazuje kondycję naszego serca, to, czym karmimy nasze serce, jaka jest dieta naszego serca, dieta ta duchowa, co wpuszczamy do naszego serca i co tam się właśnie w tym sercu kotłuje. I z tego się rodzą te pokusy. One oczywiście rodzą naszą wytrwałość, bo oczywiście ta pokusa wzywa mnie do decyzji. Albo pozbywam się tej pokusy i wybieram dobro, wybieram Pana Boga, zaufanie Panu Bogu, albo poddaję się tej pokusie i decyduję się na grzech, decyduję się na bardzo konkretne zło. A dzisiaj Jezus też wzywa do apostołów, a przez apostołów również nas, byśmy się w życiu pozbywali kwasu faryzeuszów i uczonych w piśmie, kwasu Heroda. Co to był za kwas? To zrodziło się z tego, co pojawiło się w sercach apostołów. W sobotę czytaliśmy tę scenę, że Jezus z 7 chlebów i kilku rybek nakarmił potężną ilość, kilka tysięcy ludzi na pustkowiu słuchających Go. Z tych 7 chlebów i kilku rybek nakarmionych było tyle ludzi, jeszcze zostało 7 pełnych koszów ułomków. I apostołowie, kiedy poszli dalej, nagle się przerazili. Nie mamy chleba. Ten chleb, który mieliśmy, który miał nas zaspokoić, który miał być takim poczuciem bezpieczeństwa, nagle oddaliśmy. Czemuśmy to zrobili? Może rodzą się jakieś kłótnie, jakiś może podział, że nie warto było się tym podzielić. Czasem przychodzi, że coś robię dobrego, a potem przychodzi, po co to zrobiłem? To jest ten kwas. Kwas takiego szemrania, że niepotrzebnie uczyniłem ten, że niepotrzebnie się podzieliłem, że niepotrzebnie coś dobrego, na coś dobrego się zgodziłem. Jezus dzisiaj mówi przez apostołów do każdego z nas, o co się martwicie? Skoro wtedy rozmnożyłem 7 chlebów, nakarmiłem takiej ilości, potężnej ilości ludzi, to przecież i o was się zatroszczę. To i wam zaspokoję mój głód. Jestem przy tobie. Jakby Jezus dzisiaj przez to słowo do mnie, do ciebie mówi, jestem z tobą. Popatrzcie, owocem grzechu jest lęk, jest strach, jest obawa, jest podział. Owocem grzechu jest to, że sobie w życiu nie poradzę. Że to, co mnie w życiu teraz, co się w moim życiu teraz dzieje, że to mnie zabije. Że po prostu zostanę w tym wszystkim sam. Owocem grzechu jest to, że jestem zdany sam na siebie.
Owocem grzechu jest to, że są te podszepty, te pokusy, że po co zaufałeś Panu Bogu? Po co ufać Panu Bogu? Że ci, którzy nie wierzą, może mają w życiu lepiej. Podszeptem szatana jest to, że rzeczywiście twoje życie jest bojowaniem w samotności. Jesteś zostawiony na pastwę losu, że Pan Bóg o tobie zapomniał, że Pan Bóg kiedyś tam się pojawił, ale to może był tylko cyrk na kółko obwoźny. A Pan Bóg ci mówi, nie, skoro się raz o ciebie zatroszczyłem, skoro cię powołałem do życia, do istnienia, to będę cię ciągle obdarowywał. Popatrzcie, kiedy Jezus przychodzi do zatrwożonych, zalęknionych, przestraszonych apostołów w wieczerniku, to co mówi? Pokój wam. Bo zawsze owocem spotkania z Jezusem, z Bogiem jest Boży pokój. Boży pokój. Kiedy papież Franciszek, tym chciałbym się z wami na koniec podzielić, pisze orędzie na Wielki Post. Polecam, przeczytajcie dzisiaj. To jeszcze pewnie będzie osobne jakieś takie nagranie dzisiaj się pojawi na temat tego, jak będzie Wielki Post wyglądał w moim życiu, do czego chciałbym was zaprosić, ciebie, też tutaj na tym kanale na YouTubie i może gdzieś jeszcze indziej, to zobaczymy. Zapraszam cię, posłuchaj tego odcinka gdzieś pewnie w godzinach południowych to się ukaże. To kiedy czytałem to orędzie, to przeczytałem zdanie, które ciągle o tym widziałem, ale tym razem mi rozłożyło na łopatki, bo papież Franciszek mówi tak: Bóg się tobą nie nudzi. Bóg się nikim nie nudzi. Bóg lubi patrzeć na moje życie. Boga fascynuje moje życie. Bóg się interesuje tym, czym żyjesz. Bóg się interesuje twoimi pasjami. Bóg lubi patrzeć na ciebie i nigdy nie wychodzi z podziwu. Bóg się nigdy nie nudzi patrzeniem na twoje serce, na twoje życie. Patrzy na ciebie z miłością, z troską. Naprawdę. W tym wszystkim, co teraz przeżywasz, z czym teraz żyjesz, z radościami, smutkami, trudnościami, nieogarnięciem. Dlaczego? Bóg mówi, jestem przy tobie. Pamiętaj. Jakub nam dzisiaj powie, że dla Boga jesteśmy pierwocinami, czyli tymi najpiękniejszymi, jedynymi darami, najbardziej owocnymi darami. Niczego nie pozbawieni. Pierwociny. Pierwszy dar, najpiękniejszy. Taki jesteś zawsze dla Pana Boga. Dla Boga nigdy nie jesteś bublem. Dla Pana Boga nigdy nie jesteś podróbą. Dla Pana Boga jesteś nie tylko fascynującym dziełem, ale jesteś Jego dzieckiem, jesteś Jego córką, Jego synem. Tak Pan Bóg nas dzisiaj wprowadza w ten Wielki Post, tym ostatnim dniem. Jutro już zaczniemy to przygotowanie do Wielkiej Nocy. Zacznijmy właśnie z tym słowem. Dzisiaj też dla mnie jest ważny dzień, kochani, przy okazji nie tylko was proszę o modlitwę, żebym umiał to przeżywać, żebym umiał tym żyć w kolejnych latach mojego życia. Tyle, ile Pan Bóg mi tego wszystkiego jeszcze przygotował i do czego mnie zaprasza. A na koniec przyjmijcie jeszcze Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.